Ty, Seba, w ogóle wiesz co? Wczoraj jak byłem pod stadionem. Ja pierdolę, wiesz ilu chłopa było?
No ile kurwa chopa było?
No nas było pięćdziesięciu i było pięćdziesięciu razem siedemdziesięciu. Kurwa, taka napierdalanka była.
siedemdziesięciu? Co ty pierdolę, to nie jest, yy, przepraszam ciebie, sześćdziesięciu?
No chyba tak słaby z matmy byłem, może masz rację, ty zawsze miałeś lepsze oceny. Kurwa, jednemu tak pierdolnął, że mu kurwa zęby to jak na grzechotce zagrały, kurwa, tak tyk, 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 tyk.
<laughs>
A jednemu to jak rękę w dupsko włożyli, to chłopie łokieć, ło, łokieć lekko wchodził, nie?
Ło chuj. Lepsze niż lewatywa mówisz, kurwa.
Łokieć lekko wchodził, tak kurwa, że się pierdoli. O, cześć Zuzia, co tam cyc cycolina?
Dwa debile. Macie robotę.
Oj, ty, ty, mała, ej, ty masz cyce takie kurwa jak y, opony od stara.
Zaraz będziesz mieć rękę w gębie. Mordo tam.
Cycolina! Co tam u ciebie?
Ty cyce jak opony od stara.
Jedziecie po towar.
Jaki towar?
Narkotyki cotygodniowe, jedziecie do Lostów.
A. A, byś myślałem, że mamy po Bułgarki jechać. No dobra. <laughs>
No, ta, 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 taką ważną misję dla takich kurwa zjebów.
E, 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 my mądrzy jesteśmy.
Aha, aha, aha.
Ej,
Inteligentni.
Kurwa, ile to jest dwa plus dwa?
osiem, yy, dwadzieścia dwa.
Cztery, to akurat wiem. Dawaj dalej, dobry
Ty,
A, a dwa plus
test.
mądry jest.
dwa razy dwa?
Y, dwa, y, sześć.
Kurwa, ja pierdolę, ale mądry. <laughs> Ty, ta, ty to jest kurwa zjeb, ale no.
Nie, nie, chwilę, wiem, moment, jemu się przestawiło.
<laughs> Miła
E,
No.
zaskoczona.
ała!
O, teraz będzie dobrze.
Kurwo.
Te, odpowiadaj jeszcze raz.
Wczoraj po liftingu byłem, no dawaj.
trzy plus trzy razy trzy.
Yy, trzy plus trzy to jest sześć razy trzy. Nie wiem co to znaczy razy, ale chyba dwadzieścia.
O, to teraz jedzie, jedziecie po dragi do Lostów, tak?
E, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt sześć.
Tak, kurwa, więcej pytań brak.
Ja mam jedno pytanie.
Ale ona ma dupę, pa.
Chwila, ja mam jedno pytanie.
To się zapytaj kolegi.
Ale masz fajne... Ale masz fajne siodło.
Ej, nie mogę się go zapytać o to.
Wal, mordo.
Mogę?
No dawaj wariacie, świrze, dawaj mów.
Ty, aj. Masz zajebistą dupę, wiesz o tym?
A, wiem, wiem, wiem. Bo wiesz co, bo ja jak teścia w dupsko pakuję, nie? To, to mi pulchnie.
No, no.
Taka, wiesz, no. A, pokażę ci później. Chodź, idziemy po te losty, bo się... W...
A obiecujesz, że mi pokażesz?
No pewnie, nawet mi strzykawę, nawet strzykawę będziesz mi wbijać.
A na mały palec. Oj, no i zajebiście. Mamy to.
Dobra. Siadaj mały do mej fury, obczaj bananowe skóry, pa. Nowa tapicerka, kurwa, nowa skóra.
Nie no. Pojazd pierwsza klasa.
Jedziemy do los. Ta, pa, jak wchodzi. Ła.
Ty, Jarek.
Jaki Jarek, pojebało ci się chyba coś.
No jak ty kurwa miałeś?
No, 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 no jak kurwa miałeś, no.
Stasiu,
Cześć,
Stasiu,
Stanisław.
chłopaki.
sorry, sorry, wiesz co, ta meta wyżera miłe. Yy...
A widzę, ale tak jak po chemioterapii wyglądasz trochę. Nie?
Po chemo zjebani, kurwa. Cześć, Marlenka. Co taka wy wypinżona.
A Marlenka czemu leży mokra?
Bo miałam randkę.
Dobra, nie chcę pytać z kim, nie chcę pytać jak.
Czyli jest zajęta, no i chuj.
Yy... No ale...
Ja pójdziesz ze mną na randkę?
A...
Pierdalaj, Menelu.
A ze mną?
<laughs> Ty jeszcze większy ćpun.
Kurwa, sorry, sorry.
Oj, ty kurwa chamy.
Kurwa.
<laughs> Marlenka, dobra, spokój.
<laughs>
Przepraszam, po prostu ja mam tiki po tej kurwa chemioterapii jebany, sorry. Razem będziemy tańczyć? No.
Będziemy. Ej, nie, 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 nie to.
Dobra. Dobra, więc tak. Yy, sorry za to, że ci zajebałem czy coś. Dobra, słuchaj, Marlenka, sprawa jest.
Ja jej nie przeproszę, bo mam małe cycki.
Sprawa jest.
Hmm.
Dostaliśmy od Mandaryny, znaczy szef Cukier dostał od Mandaryny synka, że chce tą samą metę co zawsze, tam na na koszty, wiesz, tam klubu swojego, tego kurwa strip klubu.
Nie pal, bo nie urośniesz.
Pierdalaj.
Yy, tam masz cabrio, tam bierzesz te cabrio, yy, zapakowane masz. Ważna sprawa jest, weź dziesięć procent większą cenę, tak Cukier kazał.
Hmm. Dobra, dobra.
I masz tutaj, masz tutaj gnata, bo może być gorąca.
Spoko.
Mm. Dobra, to ty już się zbieraj.
Dobra.
Yy, bo to ma być jeszcze dzisiaj wykonane. Znaczy, no, nieważne. Pierdolnąłby się?
Nie mój typ. Małe cycki ma. W sensie, mm, ja, ja lubię takie, jak ma większe cycki od głowy.
A. O kurwa.
Tak, takim wiesz, jakby ci wzięła tak między cyce, to mogłaby ci łeb, y, czaszkę rozłupać, nie?
Znaczy te... Może krowę ci załatwimy, co? <laughs>
O kurwa. To jest to, ty to masz łeb.
Dobra. Dobra, dobra, już może... Dobra. Chodź, ja idę się wylać, bo kurwa, wieje tu chujem.
A co, że ja mam z tobą iść, czy co?
Nie, nie, dosyć. Idziesz chuj.
Kurwa, już myślałem, pojebany jakiś, potrzymać mu, czy co?
A Sebastianku, pamiętaj, klamka w gotowości, klamka w gotowości. I pamiętaj, jakby co, to walisz w ryło, jak możesz, nie? Jak, jakby co, nie? Bo ty wiesz.
Yy, nie musisz ojca dzieci uczyć robić, czy jakoś tak, kurwa ten.
Bo wiesz, bo wiesz, bo wiesz, tutaj pistolet zabezpieczony, niezabezpieczony, coś może się zaciąć, coś może się nie zaciąć, a jak z pięści przypierdolisz, to na raz, na raz.
Kurwa. Zawsze tu zakorkowana ta dzielnica zjebana.
Wieczny burdel.
Żebyś wiedział. Nie chuj. Dobra, na czerwonym jedziemy, kurwa. Będziemy tu pierdolić.
Jakim czerwonym? Ja tam już widzę zielone, żółte i niebieskie.
Kurwa, wjedziemy tu? Mieścimy się? Czekaj, dobra, jedziemy chodnikiem.
Dobra, pojebało was, prawie psa rozjechaliście.
A chuj z tym psem.
Chuj z tym psem.
Chuj kurwa z tobą.
Dobra. Cztery uncje. To jak zawsze.
Mhm.
Dobra, cena to samo. Już wyciągaj.
Nie, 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 nie. Na, nadeszły pewne zmiany, komplikacje.
Jakie kurwa zmiany?
Jak, jakie kurwa zmiany i komplikacje?
No, podrożał towar.
Co kurwa podrożał towar? Zawsze było tyle samo, a teraz nagle wyjeżdżasz mi kurwa, że więcej?
Bo a, kurwa wszystko kosztuje tak.
Kurwa, laska. Za tyle samo, albo kurwa zabierzemy ci to siłą, kurwa.
Albo kurwa idziecie do szefa się poskarżyć.
Słuchaj, kurwa.
Kurwa. Uspokój się kurwa.
Dawaj to, albo cię kurwa odjebiemy, a towar zabierzemy.
Jebać to się kurwa możesz sam.
Dobra, sama tego chciałaś.
Kurwo!
Kurwa, psiur jebany. Zabij tego psa, dobra. Dawaj.
Gonią, gonią, no, dawaj.
O kurwa, przygwoździła nas, czekaj. Odbiegnę ją. Suka jebana. Dawaj Seba! Z dwóch stron sukę. Spierdala znów.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dostała, dostała strzała.
Kurwy jebane.
Dawaj, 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 gonimy ją.
Kurwa, nie mogę podskoczyć. Chuj, ona z... Czekaj, czekaj, muszę ją okrążyć gdzieś. Kurwa, czekaj, przestrzel...
Kurwa.
Dawaj, ja ją trzymam.
Kurwa, wyjebałem się. To śmietnik.
Spierdala, suka. Ała, kurwa. Kurwa, szmato.
Pierdolę.
Chodź tu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O kurwa, ale wyjebała. Teraz już nie wstanie.
Ja bym jednak poszedł ją dobić dla pewności.
To idź.
Czekaj. Yy, tak jak stary uczył, yy, noga jeb w kark. Yy, a chuj w pizdę też może być.
Dobra. Dawaj. Ty, weź, chyba mnie trafiła, kurwa, zobacz, nad dupą.
No, no, no tak jakby tutaj masz takie ten...
A ty nie dostałeś?
Paćkany.
Nie. Na szczęście nie.
Gdzie, Ada, to jestem kurwa y, przyczajony tygrys, ukryty smok.
Dobra, dawaj, dawaj, bo z gliny się zbierają, policję słychać.
Ninja.
Kurwa. Po... A! Jak to napierdala! <laughs> Kurwa. Dawaj, zwijamy się, kurwa, bo... Nie wiem, to się jakiś szpitala czy chuj.
Nie, no nie, no, trzeba spierdalać.